Ponadczasowa klasyka w modzie nie istnieje, a przynajmniej nie działa tak, jak ci wmówiono. Zapraszam na film, który może wywrócić do góry nogami twój sposób myślenia na temat budowania swojej garderoby. Ja mam na imię Dawid, to jest Dandycore, czyli kanał twórców książek z serii Męska Szafa oraz Klubu Stylowego Mężczyzny. I do nagrania tego filmu zainspirował mnie wątek z Discorda naszego klubu właśnie, w którym użytkownik Marcin J. założył wątek o niepozornej nazwie Nogawka spodni. W tej nitce poprosił o wytłumaczenie, dlaczego tak wiele osób obecnie nie podkreśla swojej sylwetki dopasowanymi spodniami, a chowa ją pod bardzo szerokimi nogawkami. No i się zaczęło. Wątek ma na ten moment ponad dwadzieścia odpowiedzi, a moje przemyślenia na ten temat okazały się na tyle rozbudowane, że zaowocowały tym właśnie filmem. No to rozłóżmy to wszystko na czynniki pierwsze. Zapraszam. Partnerem kanału w listopadzie jest P Z U. Wspólnie w ramach akcji dlaKOLEGIpytam zachęcamy do badań profilaktycznych i dbania o swoje zdrowie. Pewnie słyszałeś to setki razy. Kup białą koszulę Oxford, bo to ponadczasowa klasyka. Postaw na granatową marynarkę, bo to nigdy nie wyjdzie z mody. Beżowe chinosy? Absolutna podstawa, będziesz je nosił przez całe dekady. I wiesz co? To jednocześnie ani nie jest kłamstwem, ale też nie jest całą prawdą. Ważne pytanie, na które musimy sobie w tym momencie odpowiedzieć, brzmi następująco. Co tak naprawdę sprawia, że coś w ubiorze jest ponadczasowe? Najczęściej chodzi o prostotę designu, uniwersalny, neutralny kolor i sprawdzone w boju rozwiązanie. Ponadczasowe to często równoznaczne z bezpieczne i odpowiednie dla każdego, gdzieś umiejscowione pośrodku. Ani za bardzo modne, ani za bardzo retro. Brzmi całkiem sensownie, prawda? Problem w tym, że nawet to pośrodku się zmienia, bo moda działa w cyklach, a zmiana jest wyraźnie widoczna mniej więcej co dziesięć lat. Coś, co te dziesięć lat temu wydawało się super uniwersalne, dzisiaj może wydawać się przestarzałe. Weźmy Karola i jego ulubione dżinsy Wrangler trzynaście M W Z, których ma w swojej szafie kilka dobrych par. Wyższy stan i prosta nogawka zapewniająca balans między wygodą i dopasowaniem. Wiele osób powie, no przecież to są idealne męskie dżinsy. A ilekroć Karol pojawi się w naszych rolkach na TikToku w tych właśnie spodniach, to zdarza się co najmniej kilka komentarzy, że osoba w skinny jeansach to nie powinna się w ogóle wypowiadać na temat współczesnej mody. No to one w końcu są regular, idealnie dopasowane w punkt, czy do cholery jasnej skinny? I tutaj dochodzimy do sedna, a mianowicie tego, że w ostatnich kilku latach zmienił się punkt odniesienia w przypadku tego, co uważa się w modzie za dobre czy normalne. I w Polsce mieliśmy dosyć ciekawą sytuację. Wzorce stylu po transformacji mocno się zatarły i zostały u nas zaszczepione w konkretnej, uśrednionej formie gdzieś około dwa tysiące dziesiątego roku. Jeśli jesteś weteranem tego kanału, to być może pamiętasz boom na blogi o modzie męskiej, kiedy nagle wiele osób, w tym i ja, zaczęło uczyć facetów, jak się ubierać. To był przełom, nie da się ukryć, ale też taki piękny czas eksploracji, gdy wszystko było takie nowe i świeże, można było budować praktycznie od zera. I ta konkretna estetyka z lat dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące piętnastego została zakotwiczona w świadomości wielu ludzi jako Właściwy sposób ubierania się. Slim fit stał się synonimem dobrego ubioru, wzorcem ponadczasowej mody, bo przecież to jest tak klasyczne. I wielu z nas, łącznie ze mną, bo też przyłożyłem do tego rękę, wydawało się, że właśnie odkryliśmy ten święty graal męskiej mody, coś, co nigdy z tej mody nie wyjdzie. Tymczasem wystarczy popatrzeć na to, co się działo dekadę wcześniej i dekadę później, żeby zobaczyć, że to wcale nie była jakaś uniwersalna prawda. To był po prostu dany moment na modowej osi czasu. Wtedy powstała nawet mityczna koncepcja K M E, czyli klasycznej męskiej elegancji, która miała być tym nienaruszalnym zbiorem zasad, za złamanie których należy się stylowy sztum. To nie była zła idea sama w sobie, ale jak to bywa z pięknymi ideami, często w praktyce dochodzi do wszelkiego rodzaju wypaczeń. Problem pojawił się, gdy ludzie zaczęli traktować te zasady klasycznej męskiej elegancji jak jakiś dogmat religijny, a nie jako punkt wyjścia do myślenia o swoim własnym stylu. Traktowali to jako coś, co jest tak idealne, że każde odstępstwo od tej normy powinno być piętnowane. Miałem nagrywać dalszą część tego materiału, ale właśnie sobie przypomniałem, jaką świetną książkę ostatnio wydaliśmy. Ja jestem z niej naprawdę dumny, bo robi świetne wrażenie i jest już dostępna w ramach preorderu w naszym sklepie Dandycore. Jest to książka o zegarkach, czyli takiego miejsca też w męskim stylu, w którym można rzeczywiście mówić, że ta ponadczasowość gra na trochę wyższym poziomie aniżeli w ciuchach. Wydanie jest piękne. Czekamy właśnie na dostawę. Jeżeli chcesz być jedną z tych osób, która zapewni sobie wysyłkę jako pierwszy, to wejdź teraz w pierwszy link w opisie i tam znajdziesz więcej informacji na temat tego świetnego wydania, które możesz teraz też podziwiać na przebitkach. Książka jest absolutnie fantastyczna, jesteśmy z niej bardzo dumni i nie możemy się doczekać, aż trafi na twoją półkę. Sklep dandycore kropka p l, Mężczyzna i jego zegarek. Zapraszamy serdecznie, a teraz wracamy do tematu odcinka. Jak się popatrzy przez dekady, to w kwestii stylu zachodziło przecież wiele zmian. Ot choćby w kwestii kroju raz było szerzej, a raz było węziej. I czasem miało to związek z sytuacją społeczno-ekonomiczną, czasem z rebelią przeciwko stylistyce poprzedniej dekady, a czasami po prostu dlatego, że ludzie w końcu się znudzili i potrzebowali czegoś nowego. Tylko popatrz, garnitur z lat trzydziestych, garnitur z lat sześćdziesiątych i garnitur z lat dziewięćdziesiątych. To są przecież zupełnie trzy różne garnitury, takie same, tylko z nazwy. Bo o ile samo rozwiązanie, czyli komplet marynarka plus spodnie, jest z grubsza takie samo, to jednak sylwetka i dopasowanie tego garnituru się dosyć mocno zmienia w czasie. No to skoro tak jest, to jaki jest sens autorytatywnie narzucać ten ideał klasycznej męskiej elegancji w wersji slim, gdy od razu widać, że to jest po prostu wymyślony konstrukt? To, co uznane jest w danym momencie za idealne, może po dziesięciu latach wyglądać przestarzale. Sam pamiętam, że około dwa tysiące piątego roku modny był tak zwany shrunken suit, czyli garnitur tak ciasny, że wyglądał na o rozmiar za mały. Wtedy to było szczytem elegancji na blogach, Pinterestach, Tumblrach. Dzisiaj ludzie patrząc na zdjęcia pytają, po co to komu? Sylwetki się zmieniają, materiały ewoluują, a społeczny kontekst użytkowania danych rzeczy też przecież odgrywa ogromną rolę. Gdyby ta klasyka miała być tak naprawdę ponadczasowa, to by przecież była stała, a nie zmieniała się co dekadę. Ale się zmienia. Zawsze się zmieniała i prawdopodobnie zawsze będzie się zmieniać. I tu dochodzimy do kolejnego mitu.
Dopasowanie do sylwetki nie jest obiektywne. Są pewne kanony, owszem, ale one, <laughs> uwaga, zaskoczenie, też się zmieniają. Anglosasi mają na to dwa określenia. Fit i silhouette. Fit to dopasowanie ubrań do ciała. Silhouette zaś to dobór elementów w obrębie całej stylizacji, które tworzy przemyślany efekt. Jak na przykład Deconstructed Suit Giorgio Armaniego, który celowo rezygnował z ciasnego dopasowania podkreślającego ciało, by stworzyć taką artystyczną, luźną i drapowaną sylwetkę w stylu oversize. I tutaj się zaczyna cała zabawa, bo jeśli ktoś lubi oversize, to nie wbije się w kanon dobrego ubioru osoby przyzwyczajonej do slim fitu. I odwrotnie, to co dla ceniącego podkreślania atutów swojej na przykład muskularnej sylwetki będzie optymalne, dla osoby lubiącej luźny krój będzie za ciasne. Strój można dopasowywać nie tylko do angielskiego fit, ale też do efektu, jaki chce się osiągnąć, czyli do silhouette. I to właśnie jest kluczowe dla zrozumienia, jak to wszystko działa. Jak już mówiłem pod filmami Karola na TikToku, gdzie jest w swoich Wranglerach o nogawce około dwudziestu jeden centymetrów, często ludzie piszą, że osoba w skinny jeansach nie powinna się wypowiadać na temat obecnej mody. Tylko dlatego, że spodnie nie wiszą mu smutno na dupsku, a są po prostu w dobrym rozmiarze. Ale czy to oznacza, że Karol się źle ubiera? No nie. To oznacza, że ludzie mają po prostu różne punkty odniesienia i różne oczekiwania względem tego, jak ubrania powinny wyglądać, by określić je mianem odpowiednich, dobrych, normalnych, jak chcesz. Dlaczego tak się dzieje? Powody są proste. Ludzie co do zasady są istotami stadnymi i nie lubią nadmiernie się wyróżniać. Chcą wyglądać dobrze, a nie puszyć się jak pawie. I to jest po prostu normalne. Gdy wokół ciebie wszyscy noszą szerokie spodnie, twoje skinny jeans zaczynają wyglądać dziwnie. Nie dlatego, że są źle skrojone, nie dlatego, że są złej jakości, ale dlatego, że sprawiają, że wyróżniasz się z tłumu i nagle możesz przestać czuć się komfortowo z tego właśnie powodu. To samo działa w drugą stronę. Gdy około dwa tysiące dziesiątego roku wszyscy nosili slim fit, facet w luźniejszych spodniach wyglądał, jakby zapomniał się przebrać albo jakby nosił ubrania starszego brata. Kontekst ma znaczenie. Ma i zawsze będzie miał. I tu jest pies pogrzebany, bo branża modowa, blogerzy, magazyny, wszyscy ci, którzy mówią o ponadczasowej klasyce, często mają na myśli po prostu to, co teraz wygląda dobrze i ma duże szanse, że będzie wyglądać nieźle co najmniej przez najbliższe kilka lat. Ale nikt ci tego wprost nie powie, bo kup beżowe chinosy, które będą wyglądały nieźle przez najbliższe trzy do pięciu lat, brzmi o wiele gorzej niż kup ponadczasowe beżowe spodnie, które będziesz nosił praktycznie przez całe życie. Czy to oznacza, że cała koncepcja kapsułowej garderoby, którą zastosowaliśmy w naszych książkach z serii Męska Szafa, link oczywiście na górze opisu, jest do zaorania i jesteśmy największymi branżowymi hipokrytami? Absolutnie nie, bo jest jedna rzecz, która jest faktycznie względnie stała. I to nie dopasowanie, nie konkretny krój, ale uwaga, samo rozwiązanie. Te już wspominane dzisiaj trzykrotnie dżinsy w wersji skinny czy baggy to nadal najpopularniejsze spodnie na świecie. Zmieniają się proporcje, zmienia się fason, Ale to nadal te same spodnie wykonane z denimu, wyposażone w kontrastowe obszycia i krawędzie wzmocnione charakterystycznymi metalowymi nitami. Garnitur nie przestaje być garniturem, gdy zamiast leżeć dość blisko ciała, swobodnie z tej sylwetki spływa, drapuje się i bardziej ją chowa niż podkreśla. To nadal będzie garnitur, czyli komplet odzieżowy, marynarka plus spodnie, które są wykonane z tej samej tkaniny. Więc jeśli istnieje ponadczasowa klasyka, to nie we wzorcu dopasowania, a w tym właśnie rozwiązaniu. Wracając do przykładu spodni. Beżowe chino są klasyką, bo się bronią na gruncie historii oraz milionów szaf na całym świecie. Ale już to, czy są skinny, regular czy balloon, jest zmienne w czasie i zależy nie tylko od mody, ale też od indywidualnych preferencji. Ponadczasowe są rozwiązania, nie konkretne wcielenia tych rozwiązań. Dobra, to teraz pewnie myślisz. Rozumiem, że to wszystko jest płynne i zmienne, ale co ja mam z tym zrobić? Jak budować tę garderobę, skoro za pięć lat to, co kupuję dzisiaj, może wyglądać naprawdę przestarzale? No to mam dla Ciebie koncepcję, która totalnie zmieniła moje osobiste myślenie o ubieraniu się. I nazywam ją ubraniami iskrami, czyli takimi, które zakładasz i od razu wiesz, że się polubicie. Ubraniami, które odpalają w tobie nowe pokłady pewności siebie. Takimi, w których czujesz się po prostu świetnie. Możesz kupić najdroższą koszulę z najlepszego materiału w najbardziej ponadczasowym kroju, ale jeśli nie sprawia ona, że czujesz się dobrze, jeśli nie daje ci tej iskry, tego efektu wow, to ponadczasowo ta koszula będzie prawdopodobnie wisiała w szafie i przegrywała z innymi, bardziej lubianymi przez ciebie modelami. I z drugiej strony możesz kupić coś, co teoretycznie jest modne w danym momencie i z tej mody za jakieś dwa, dwa i pół roku pewnie wyjdzie. Ale jeżeli daje ci radość, sprawia, że czujesz się pewnie i świetnie wyglądasz teraz, to czy to nie jest lepsza inwestycja niż coś, co jest bezpieczne, ale cię w ogóle nie kręci? Postawienie na rozwiązania prezentowane przez miliony osób zwiększa szanse na to, że tobie też one siądą. Dlatego właśnie podstawy są ważne. Dlatego warto właśnie mieć te cholerne, nudne białe koszule, te beżowe chinosy, te granatowe marynarki. Ale nie dlatego, że są ponadczasowe, tylko dlatego, że są sprawdzone i neutralne, więc z tego powodu całkiem uniwersalne. Jeśli czujesz się w tym nieco zagubiony, to mam dla ciebie teraz trzy pytania, które powinny zmienić twoje podejście do zakupów. Zamiast zastanawiać się, czy to jest ponadczasowe, zastanów się nad innymi kwestiami. Po pierwsze, czy dana rzecz sprawia, że czuję się najlepszą wersją siebie? Czy odzwierciedla ona to, do czego w tym momencie dążę? To jest pytanie o emocje i tożsamość. Jeśli w tej koszuli czujesz się pewnie, atrakcyjnie, kompetentnie, to jest to po prostu dobra koszula. Nieważne, czy jej fason będzie modny za pięć lat, czy zdezaktualizuje się po roku. Po drugie, czy dana rzecz jest wykonana z dobrej jakości materiałów, a co do kroju jestem pewny, że szybko mi się nie znudzi. To drugie pytanie jest pytaniem o trwałość. Nie chodzi tu o ponadczasowość, ale o to, czy za pół roku nie będziesz patrzył na tę rzecz z irytacją, bo się zniszczyła, albo denerwuje cię jakaś drobnostka typu delikatnie odstający kołnierzyk. Dobrej jakości ubrania po prostu dłużej wyglądają dobrze, niezależnie od tego, czy krój jest w modzie, czy zupełnie nie. I wreszcie po trzecie, Czy mogę tę rzecz nosić na dziesięć różnych sposobów w najbliższych kilku latach? To jest pytanie o uniwersalność i kapsułowość w myśl naszej idei męskiej szafy. I tu uwaga, nie chodzi o to, czy będzie modna za pięć lat, ale czy w najbliższych latach znajdziesz dla niej zupełnie różne zastosowania. Czy możesz ją nosić do pracy i na weekend, latem i zimą jako warstwę, casualowo, jak i bardziej formalnie. Jeśli na te wszystkie trzy pytania odpowiedź brzmi tak, to nie ma innej opcji, jak tylko tę rzecz kupić. Nawet jeśli teoretycznie nie jest to ta osławiona ponadczasowa klasyka. Widzisz, jest jeszcze jedna rzecz, o której bardzo rzadko się mówi i bardzo osobiście nad tym faktem ubolewam. Ciuchy są, a przynajmniej powinny być, dodatkiem do osobowości, a nie odwrotnie. A osobowość ma to do siebie, że cały czas ewoluuje i ubrania powinny za tym nadążać. To, kim byłeś pięć lat temu, to nie jest dokładnie ta sama osoba, którą jesteś dzisiaj. Zmieniły się pewnie twoje priorytety, zmieniło się twoje życie, zmienił się sposób, w jaki postrzegasz świat i siebie. Dlaczego więc twoje ubrania miałyby pozostać takie same? W imię tego, że raz podjąłeś decyzję i nie możesz jej zmienić? Miałem kiedyś klienta na personal shoppingu, który wymyślał, na czym świat stoi, że wszystko takie teraz ciasne i że mu się marzy, żeby kiedyś wróciły dzwony. I pewnie teraz jest bardzo szczęśliwy, bo one w końcu wróciły. A za pięć lat znowu nie będzie? Jak znowu wypadną na rzecz slim czy skinny fitu. Ale tutaj czyhała na niego pułapka myślowa. Myślał, że problem jest w modzie, a problem realnie był w tym, że próbował się wpasować w coś, co po prostu nie było dla niego. Gdyby zadał sobie nieco trudu, pewnie znalazłby marki, które i dziesięć lat temu oferowały szerokie spodnie. Jeśli już musimy mówić o ponadczasowości, to prawdziwie ponadczasowe jest tylko jedno. Noszenie tego, co sprawia, że czujesz się ze sobą naprawdę dobrze. To jest jedyna zasada, która działała w latach pięćdziesiątych, w latach dwutysięcznych i pewnie za jakieś dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt lat też będzie działać. Facet, który czuje się pewnie w swoich ubraniach, zawsze będzie wyglądał lepiej niż ten, który nosi teoretycznie właściwe rzeczy, ale czuje się w nich niekomfortowo. Dlatego przestań się stresować, czy to, co kupujesz, będzie modne za dziesięć lat. Zamiast tego zastanów się, czy będziesz chciał to nosić w przyszłym miesiącu, bo to jest jedyna rzecz, która naprawdę ma znaczenie. A współcześnie, nawet jeżeli nie trafisz z zakupem, to na takich platformach typu Vinted możesz szybko te nietrafione zakupy upłynnić. Tutaj nie ma dużego problemu. Ponadczasowa klasyka jako koncepcja nie jest zła. Jest użyteczna jako punkt odniesienia, jako zbiór sprawdzonych rozwiązań, które działają dla większości ludzi. Ale nie traktuj jej jak Biblii, tylko jako inspirację do własnych poszukiwań. Bierz z niej to, co dla ciebie działa, a resztę po prostu bez mrugnięcia okiem zostaw. Nie bój się nosić rzeczy, które może nie są teraz na czasie, ale po prostu dają ci radość. I nie bój się też czasami iść z prądem, jeśli ten prąd akurat ci odpowiada. Ponadczasowa klasyka nie istnieje w formie, w jakiej ci ją sprzedają. Nie ma takiego zestawu ubrań, który będzie wyglądał dokładnie tak samo dobrze za pięćdziesiąt lat jak dzisiaj. Więc nie buduj swojej garderoby myśląc, o Boże, ja nie wiem, co będzie modne za dziesięć lat. Buduj ją mając w głowie to, że powinieneś mieć w niej rzeczy, które sprawiają, że czujesz się dobrze tu i teraz i będziesz chciał je nosić w najbliższej przyszłości. Bo prawda jest taka, że jedyną osobą, która naprawdę musi uznać twój styl za dobry, jesteś ty sam. Jeśli ty się w nim dobrze czujesz, to już wygrałeś. Reszta to tylko informacyjny szum, w którym może zgubić się cała frajda z zabawy ubraniami. Masz inne zdanie? A może temat ponadczasowej klasyki wywołuje u ciebie jeszcze inne pytania? Daj nam znać w komentarzach, chętnie tam z tobą podyskutujemy.
A jeżeli chcesz dołączyć do tej i wielu innych dyskusji na żywo, to zapraszam serdecznie do naszego klubu Stylowego Mężczyzny. Link znajdziesz w opisie. Tam właśnie rozmawiamy o takich tematach, wymieniamy się doświadczeniami i pomagamy sobie nawzajem budować garderoby, które naprawdę dla nas działają. Dzięki serdeczne za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Trzymaj się ciepło. Cześć.